Służby odpowiedzialne za monitorowanie jakości powietrza wydały komunikat powiadamiający o jego pogarszającym się stanie.
Mieszkańcy Wielkopolski otrzymali informację, komunikat, że jest ryzyko przekroczenia poziomu informowania o wartości stu mikrogramów na metr sześcienny ze względu na panujące warunki meteorologiczne w Wielkopolsce w tej chwili. I obecnie wyniki, które mamy na stacjach wymienionych wcześniej w Wielkopolsce, są to stacje prowadzące pomiary automatyczne. One balansują w okolicy stu mikrogramów, to jest sto pięć, sto piętnaście, więc patrząc na prognozę pogody, jeżeli utrzyma się taka, jaką mamy w tej chwili, czyli temperatury ujemne, temperatury powietrza ujemne i to znacząco poniżej zera, jak również niska prędkość wiatru, mamy dużą szansę na przekroczenie tego poziomu informowania, ponieważ spadła temperatura, w związku z czym mieszkańcy muszą ogrzać swoje domostwa, więc spalają najczęściej paliwo stałe, czyli węgiel. I właśnie ze spalania paliwa powstaje pył P M dziesięć, czyli ziarna o średnicy aerodynamicznej do dziesięciu mikrometrów.
Z tego powodu wiele osób z grupy ryzyka nie powinno przebywać zbyt długo na dworze.
Ponieważ my balansujemy w tej chwili do, między dostateczną a złą jakością powietrza, ponieważ nie jesteśmy lekarzami, podajemy tylko taką krótką informację, zalecenie dla mieszkańców, aby przy takiej jakości powietrza ograniczyli przebywanie na zewnątrz. Również nie wykonywali żadnych czynności związanych z wysiłkiem, sportem, czyli bieganie, jazda na rowerze. Prosimy o to, żeby ograniczyć przebywanie osoby starsze, chore, przewlekle chore, kobiety w ciąży czy dzieci na zewnątrz, na tak zwanym powietrzu.
Ale potrwa to niedługo, bo tylko w czwartek i piątek. Prognozy bowiem przewidują rychłą poprawę sytuacji, a tym samym jakości powietrza.
Taka prognoza jest przewidywana na sobotę, ponieważ odrobinę zelżeje mróz, ale nastąpi przewietrzenie, tak, tych zanieczyszczeń, które się kumulują od, od wczorajszego dnia na terenie Wielkopolski, więc to troszeczkę się przemieści, ulegnie rozwianiu. Według prognozy sytuacja ma się poprawić w sobotę.